Proszę wysłać natychmiast. Ja wychodzę, muszę się wypłakać w poduszkę.
Misiu, boisz się?
Bać to się można końca netu. A ja mam tysiąc pięćset gigsów, więc mogę spać spokojnie. Wy też możecie.
tysiąc pięćset? Strasznie dużo.
Z Pluszem brak gigsów nie straszny. Teraz nawet tysiąc pięćset giga i do dwieście giga na start. Plusz, bez konsekwencji.
It's gonna take time, a whole lot of precious time. It's gonna take patience and time mm, to do it, to do it right. I got my mind set on you. I got my mind set on you. I got my mind set on you. I got my mind set on you.
Z najlepszą ekipą pod słońcem i wyjątkowym piwem Perlenbacher. Sportowe emocje smakują najlepiej. Piwo Perlenbacher, butelka pięćset mililitrów, dwanaście plus sześć gratis. To i wiele innych piw Perlenbacher znajdziesz tylko w Lidlu.
Do mojego gabinetu przychodzi wiele osób, które skarżą się na włókniaki. Zazwyczaj pojawiają się one na szyi, pod biustem czy pod pachami. Nie stanowią zagrożenia, ale mogą być drażniące i kosmetycznie wstydliwe. Na szczęście w leczeniu pomoże FibroControl. Dzięki FibroControl możemy samodzielnie i bezboleśnie pozbyć się włókniaków. A efekt zobaczymy już po sześciu dniach. FibroControl. Zdrowa skóra bez włókniaków.
Kiedy byłam małą dziewczynką, moja mama przygotowywała pyszne syropy z malin i czarnego bzu dla wzmocnienia odporności w okresie jesienno-zimowym. Dziś sama jestem mamą. W chłodne dni podaję swojej rodzinie Greenovitę, bo wiem, że to bogactwo naturalnych wyciągów i ekstraktów z owoców. Zawiera witaminę C i cynk. Dzięki temu o odporność nie muszę się martwić. Greenovita rozgrzewa i smakuje jak u mojej mamy.
Wybierz Greenovitę idealną dla siebie i poczuj siłę natury.
Zaprosiliśmy kobiety z problemem wypadających włosów do przetestowania szamponu. Po trzech miesiącach zapytaliśmy o ich opinię.
Włosy już mi tak nie wypadają.
Stały się mocniejsze i bardziej lśniące.
Czuję, że mam ich więcej.
A zdradzicie, co to za szampon?
Skrzypowita Pro.
Skrzypowita Pro, <laughs> tak myślałam.
O, ma bogaty skład.
I aż osiemdziesiąt procent składników pochodzenia naturalnego.
My się przekonałyśmy. Teraz twoja kolej.
Szampon i serum Skrzypowita Pro.
Idą święta. A z kalendarzem Kinder okienko po okienku otwiera się coraz więcej wrażeń. Dzień po dniu narasta oczekiwanie, by znaleźć niespodziankę dającą wszystkim tak wiele radości. Bo święta są dla ciebie, dla niej, dla niego, dla nas wszystkich. A z Kinder święta są jeszcze bardziej wyjątkowe. Kinder. Słodkie oczekiwanie świąt.
Zimą Yeti czuł się odrobinę samotny. Ale odkąd zaoszczędził do trzydziestu pięciu procent podczas Black Friday Week na Amazon, wszyscy mogą zobaczyć Yeti. Zaoszczędź do trzydziestu pięciu procent Black Friday Week na amazon kropka p l.
Inteligentna suszarka Philips Sense I Q dostosowuje temperaturę suszenia do potrzeb Twoich włosów, aby chronić je przed zniszczeniem i przesuszeniem. Suszarka Philips Sense I Q. Piękne włosy dzięki spersonalizowanej pielęgnacji. Nowość. Automatyczna lokówka Philips Sense I Q. Piękne loki w prosty sposób. Philips.
Klucz do jej pierwszej podróży solo? Plecak z drugiej ręki. Twój plecak. Wystaw przedmiot, ustal cenę i sprzedawaj milionom użytkowników w całej Polsce. Bez żadnych opłat. Pobierz Vinted. Już niepotrzebne, więc sprzedaj.
Ból pleców. Wypróbuj Voltaren Max, który działa inaczej niż tabletki. Koncentruje się w miejscu bólu, nie obciąża żołądka, redukuje stan zapalny i przyspiesza leczenie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Zadbaj o bliskich na święta i oszczędzaj z dużym opakowaniem Voltaren Max.
Moim pacjentom jedzenie lodów kojarzy się z bólem, a nie z przyjemnością. Pasta Sensodyne zapewnia moim pacjentom sprawdzoną i długotrwałą ochronę przed nadwrażliwością. Polecam Sensodynę, bo po prostu działa i pozwala znów cieszyć się życiem.
Poznaj niezwykłe smaki Lay's. Chipsy inspirowane smakiem margarity z Pizza Hut albo kurczaka z K F C. Twoje ulubione dania i ulubione chipsy. Poznaj smaki kultowych restauracji z Lay's.
Zeskanuj Q R kod, ściągnij apkę Coca-Cola, wpisz kod spod nakrętki i wygrywaj magiczne prezenty.
Stres powoduje u Ciebie ból brzucha? Nie czekaj, weź Nospę Max. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe.
Sześć.
Spokojnie. Co się stało? Boję się, że mój mąż zrobił coś strasznego. Na kurtce są pańskie odciski, a na pańskiej bluzie jego krew. Skoro miał pan odwagę zabić, proszę mieć odwagę się przyznać.
C S I. Kryminalne zagadki Nowego Jorku. Dwa odcinki. Jutro od dwudziestej pierwszej. W szóstce.
Mieli przejąć nielegalny ładunek. Znaleźli coś o wiele bardziej niebezpiecznego.
Mam w głowie informacje warte miliardy dolarów. Jakie? Takie, że świat zadrży.
Teraz sami stali się celem.
Wszyscy do środka. Zabijcie Skorpiona.
Mocne kino akcji. Michael Jai White. SWAT Oblężenie. W czwartek o dwudziestej trzeciej. W szóstce. Bohater nie wybiera przeznaczenia. To przeznaczenie wybiera jego.
Wasili, młody pasterz z Uralu, zastrzelił dwunastego niemieckiego oficera. Jak znajdzie pan tego Rosjanina, to on znajdzie mnie. Przysłali świetnego strzelca. Kto to jest? Major Wehrmachtu.
Bitwa dwóch narodów staje się areną walki dwóch snajperów. Jude Law, Joseph Fiennes, Ed Harris.
Wyprzedzał mnie o krok, bo wie o tobie wszystko.
Wróg u bram w sobotę o dwudziestej trzeciej.
I jak tam było w szkole?
Dostałem dwie pały! Znowu!
I jak to? E, czegoś nie rozumiesz?
Z nauką nie ma problemu! Po prostu klępa się na mnie wzięła, a do tego dzisiaj nie było Czesia i Maślany. No i obaj z Anusiakiem dostaliśmy po dwie.
Trochę cię rozumiem. Jest u nas w instytucie taki docent. E,